Witam. Opowieści o duszach czyśćcowych, czyli pod tytułem Dusze czyśćcowe, a Ojciec Pio, część trzecia. Alessio Parense czyta Sylwia Niezapominajka. Rozdział 13. Zia Pepa. Zia Pepa, ciotka Giuseppa, to znaczy matka ojca Pio, tak opisali ją ci, którzy ją dobrze znali. Była skromną osobą, lecz nosiła się z godnością wielkiej damy, a każdy nieznajomy, który przyjechał do Pietrelciny, by odwiedzić mały dom, gdzie urodził się ojciec Pio, był przez nią najserdeczniej i najczulej przyjmowany. Jej gościnność była zawsze ciepła i wytworna w swej prostocie. Była poważną, budzącą szacunek, pobożną kobietą. Oprócz piątków nie jadała mięsa również w niedzielę i środę dla uczczenia Matki Bożej z Góry Karmel. Często chodziła do kościoła, pobożnie jak wszyscy bogobojni ludzie z wioski. W tym małym domu, gdzie panowały poświęcenie, prostota i szczerość, a ściany zdawały się ogrzewać swoim ciepłem, mama Giuseppa krzątała się od rana do nocy, jeśli tylko nie było pracy w polu. W ciągu 1928 roku mama Giuseppa pytała ojca Pio co pewien czas, czy może przyjechać do San Giovanni Rotondo, lecz jej syn ciągle prosił ją, by odłożyła przyjazd. Ostatecznie pod koniec listopada zaprosił ją: teraz już czas, abyś przyjechała. W tym czasie Mary Pele jechała z Rzymu. Zwano ją zwykle Mary Amerykanką, gdyż była zamożną kobietą, która pozostawiła w Ameryce wszystko, co miała, aby zamieszkać blisko ojca Pio, swego duchowego ojca. Zabrała Zia Pepe z Pietrelciny i przywiozła ją do swojego domu w San Giovanni Rotondo, jednego z pierwszych domów zbudowanych blisko klasztoru. Uzgodnili, że Zia Pepa powinna spędzić Boże Narodzenie w San Giovanni Rotondo. Zima tego roku była bezlitosna. Nikt nie chciał się zgodzić, aby Zia Pepa poszła do klasztoru na pasterkę. Miała wysoką gorączkę, lecz nic nie było w stanie jej powstrzymać. W dzień po Bożym Narodzeniu zmuszona była położyć się do łóżka. Męczył ją kaszel, pluła krwią i bardzo cierpiała z powodu obustronnego zapalenia płuc. Ojciec Pio codziennie ją odwiedzał. Zmarła w ramionach syna w domu Mary rankiem 3 stycznia.
Następnego dnia z tego domu patrzył na procesję pogrzebową, w której przeniesiono ciało jego matki na miejscowy cmentarz. Sam nie był w stanie uczestniczyć w pogrzebie ani powrócić do klasztoru. Tak bardzo opadł z sił. Kiedy żałobnicy powrócili do domu Mary, zastali ojca Pio leżącego na łóżku bardzo zasmuconego. Naoczny świadek mówi, że ojciec Pio bardzo płakał. Moja anielska matka, moja mateczko, łkał. Nagle spoważniał i powiedział, ale to są łzy miłości, nie inne, tylko miłości. 7 października 1948 roku nowe cierpienie również w San Giovanni Rotondo rozdarło serce ojca Pio, śmierć jego ojca, Orazio Forgione. On także został pochowany na tym samym małym wiejskim cmentarzu, który ojciec Pio widział codziennie w oddali. Nasza wiara mówi nam, że w chwili śmierci, w momencie, gdy dusza opuszcza ciało, staje ona przed Bogiem, sędzią. Objawienia świętych potwierdzają, że sąd ten jest natychmiastowy i odbywa się dokładnie w miejscu, w którym dusza opuszcza ciało. Nikt z nas go nie uniknie. Każda chwila naszego życia zostanie wzięta pod uwagę, a z nią wszystkie dobre, jak i złe sprawy. Ta myśl była przyczyną krańcowych udręczeń w sercach świętych i prowadziła ich do praktykowania najsurowszych pokut. Raz zapytano ojca Pio: Ojcze, jak można odcierpieć czyściec tutaj na ziemi, by po śmierci natychmiast pójść do nieba? Odpowiedział: trzeba przyjmować wszystko z rąk Pana Boga, ofiarować Mu wszystko z miłością i dziękczynieniem, a umożliwimy sobie przejście z łoża śmierci do raju. Przy innej okazji spytano ojca Pio: Ojcze, czy ty znosisz cierpienia piekła? Odpowiedział: tak, znoszę. Innym razem był indagowany: a cierpienia czyśćca też? Uwierz mi, że tak, odpowiedział. Dusze w czyśćcu z pewnością nie cierpią więcej ode mnie. Jestem pewny, że się nie mylę. Rozważmy jeszcze to, co ojciec Pio napisał w liście 315. Od dłuższego czasu moja dusza jest dzień i noc pogrążona w bardzo ciemnej nocy ducha. Ciemności duchowe trwają przez bardzo długie dni i często przez całe tygodnie. Kiedy jestem pogrążony w tej nocy, nie umiem powiedzieć ci, że znajduję się w piekle czy w czyśćcu. Przerwy, w których odrobina światła zstępuje do duszy, są bardzo przelotne i kiedy rozliczam moje życie, czuję wokół mgnienia, że wpadam do ciemnego więzienia i natychmiast zapominam o tych łaskach, którymi Pan tak hojnie obdarzył moją duszę.
A zatem ojciec Pio wiedział, czym jest czyściec, kiedy mówił o biednych duszach i o tym, jak one cierpią. Mówił to z osobistego doświadczenia i nie tylko mówił, ale czynił wszystko, co w jego mocy, aby wpoić tym wszystkim, którzy z nim się zetknęli, miłość do tych biednych, nieszczęśliwych braci i sióstr. Chciał, abyśmy zrozumieli, że nie wystarczy, byśmy byli poruszeni litością dla nich, lecz że musimy podjąć konkretne działanie. Musimy pójść za jego przykładem, ofiarując codziennie modlitwy i cierpienia Panu Bogu za ich uwolnienie. Rozdział 14. Wszyscy w raju. Wśród licznych pism ojca Pio jest 71 wypracowań szkolnych pisanych w latach 1902, 1904 i 1905. Kilka z nich zostało napisanych, gdy miał 15 lat i jeszcze przebywał w świecie. Dokładnie rok przed jego wstąpieniem do zakonu kapucynów. Pierwszym wrażeniem, którego doznajemy, gdy czytamy te rozprawki, jest spostrzegawczość młodego Franceska, szczególnie widoczna w sposobach opisu zjawisk natury, zwyczajów swego miasta, a nade wszystko wyrażaniu swojej głębokiej wiary i współczującej miłości dla świętych dusz. Jego stanowcza wiara w istnienie innego świata i nieśmiertelność duszy jest dobrze opisana w wypracowaniu numer 1. Nie dowierzaj, że mądrość jest tym samym w życiu, co bogactwo. Zbadaj i rozważ, że bogactwo tego czy innego dnia mogłaby nawet zniknąć, a mądrość zawsze zostaje i towarzyszy człowiekowi po grób, a nawet poza. Moim zdaniem te słowa mają wspaniałą głębię i mogą być jedynie porównane ze słowami Pisma Świętego: do was się zwracam, władcy, byście się nauczyli mądrości i nie upadali. Mądrość 6, 9. Te słowa młodego Franceska wyrażają jego głębokie przekonanie, że jesteśmy na tej ziemi po to, aby służyć Panu Bogu i zbierać zasługi na przyszłe życie, żyjąc uczciwie i zgodnie z Bożym prawem. Uczciwość i pobożność, pisze, dodają nam odwagi w każdym przedsięwzięciu. One towarzyszą nam po grób i pozwalają nam wstąpić tam ze spokojną duszą. Dlatego, moi bracia, błagam was, napominam, abyście myśleli nie tylko o zdrowym ciele i dobrobycie, lecz abyście pomyśleli również o tym, co dotyczy ducha. Zawsze bądźcie uczciwi, ponieważ uczciwość da nam możliwość radowania się widokiem Boga, chórów anielskich i urokiem raju.
Ojciec Pio szczególnie troszczył się o to, by każdy wszedł do raju. Do swojej duchowej córki Antonietty Pimpilio powiedział: zawarłem umowę z Panem Bogiem. Gdy moja dusza zostanie oczyszczona z czyśćca i będzie godna wejść do nieba, stanę jedynie u bram i nie wejdę do czasu, aż zobaczę, że ostatnie z moich ukochanych dzieci weszło przede mną. To wszystko wskazuje na wielką świadomość istnienia życia pozagrobowego, na ciągłą obecność myśli o życiu po śmierci, a również na jego troskę o tych, którzy przeszli do wieczności. On obrazowo ujął to w wypracowaniu numer 23, które niżej przeczytamy. 15 rozdział. Scena rozdzierająca serce. Minęły już 2 miesiące od czasu, gdy mój kuzyn Luigi został przyjęty do szpitala w Benevento. Pewnego dnia postanowiłem wraz z moją mamą go odwiedzić. Po przybyciu na miejsce zadzwoniliśmy do drzwi wielkiego budynku, a portier natychmiast nam je otworzył. Udaliśmy się na pierwsze piętro. W jednej z sali szpitalnych znajdował się długi rząd dziecinnych łóżeczek. Dziećmi opiekowała się siostra miłosierdzia, która tuliła jedno z nich, ponieważ płakało. A gdy już się uspokoiło, dała mu jakieś zabawki. Następnie weszliśmy do innej sali. Leżał tu umierający żołnierz ranny w ostatniej bitwie afrykańskiej, bitwa o Adua, 1 marca 1896 roku. Inna siostra zakonna była przy jego łóżku wraz ze starszym księdzem. Oboje otaczali go troskliwą opieką, napełniali jego serce słowami odwagi i poddania się woli Bożej. Chory często potrząsał głową i mamrotał niezrozumiałe słowa, wśród których można było wyraźnie zrozumieć imię jego matki, którą z łoża śmierci przywoływał do siebie. Nigdy jej więcej nie zobaczę, mówił. Czuję, że umieram i po raz ostatni chciałbym zobaczyć moich bliskich, szczególnie moją matkę, która tak bardzo mnie kochała. Słysząc te słowa biednej siostrze serce pękało z bólu, tym bardziej, że chory był w stanie agonii. Próbowała go pocieszyć, powtarzała: och, nie smuć się tak bardzo. Musisz żyć i musisz być radością swoich rodziców. Lecz żołnierz nagle przechylił głowę, znieruchomiał i po chwili skonał.
Czy ktoś może wyobrazić sobie mój ból, który odczułem, będąc świadkiem tej sceny? Przez 2 dni byłem tak wstrząśnięty tym rozdzierającym serce wydarzeniem, że nic nie jadłem. Mój kuzyn powracał do zdrowia i wkrótce miał opuścić szpital. Zdumiał się, kiedy zobaczył nas tak zasmuconych. Chciał wiedzieć, co się nam przydarzyło, a kiedy poznał przyczynę, zrozumiał nas. Ojciec Pio niewątpliwie uważał śmierć za siostrę, lecz jego ludzkie serce było głęboko poruszone w obliczu śmierci ukochanych osób lub innych ludzi. Ludzie z konieczności muszą się rozstać, mawiał. Rozdział 16. O miłosierny Boże, obdarz ich pokojem. Ta niedziela była zimnym i pochmurnym dniem. Po niebie snuły się szarawe chmury, a ziemię pokrywał szron. Wiał lodowaty północny wiatr i ścieżki cmentarne były prawie bezludne. Pojawił się tutaj tylko jakiś robotnik z twarzą zsiniałą od zimna, trząsc się cały, próbował się rozgrzać, skacząc z nogi na nogę. Wszyscy schronili się w swoich domach, jak ślimaki w skorupach. Zła pogoda i dokuczliwy wiatr nie odstraszyły Silvia, 9-letniego chłopca i jego dziadka, którzy szli w kierunku cmentarza. Silvio był sierotą. Stracił zarówno ojca, jak i matkę. W towarzystwie dziadka, a więc z trudem, pokonywał drogę na cmentarz, aby odmówić de profundis za duszę swego ukochanego ojca, który odszedł do Boga zaledwie kilka dni temu, oraz pomodlić się do ukochanej Matki Bożej, by pozwoliła mu dołączyć do jego umiłowanych zmarłych. Szli na mrozie przez dobry kwadrans i wreszcie dotarli do bram cmentarza, położonego tuż za miastem. Kiedy weszli na to poświęcone miejsce, od razu dostrzegli świeżo usypaną mogiłę. Oczy Silvio napełniły się łzami. Wziął dziadka za rękę i obydwaj poszli w tamtym kierunku. Drżącym ze wzruszenia głosem chłopiec przeczytał napis na niewielkim nagrobnym krzyżu. Tu spoczywa Giovanni Conti. Następnie Silvio i dziadek uklękli i z płaczem długo się modlili. Potem sercami przepełnionymi bólem powrócili do domu. O miłosierny Boże, obdarz ich pokojem. Jest to kolejne szkolne opowiadanie Francesca. Czy gdy miał kilkanaście lat, zdawał sobie sprawę z faktu, że w niedalekiej przyszłości dusze zmarłych będą jego stałymi gośćmi? I to w jakiej ilości? Możemy jeszcze raz powołać się na słowa ojca Pio. Więcej dusz zmarłych z czyśćca niż żyjących wspina się na tę górę, aby uczestniczyć w moich mszach świętych i starać się o moje modlitwy. To stwierdzenie zdumiewa.
Jeśli pamięta się liczbę osób, które przybywały, by odwiedzić ojca Pio, to były dziesiątki tysięcy ludzi, a jednak dusze z czyśćca były znacznie liczniejsze. Jakiż on był wspaniałomyślny. Troszczył się z ojcowską miłością o żyjących, lecz to nie wystarczało. On również dźwigał ogromny ciężar win tych, którzy przeszli już do wieczności i czynił to z wytrwałością i pokorą. Był więc człowiekiem jakby zawieszonym między dwoma światami. Ten jego dar przebywania między dwoma światami był wielkim pocieszeniem dla tych, którzy byli blisko niego, a zostali osieroceni i pragnęli dowiedzieć się czegoś o swoich ukochanych zmarłych. Anita Lodi w Wigilię świętego Franciszka poszła do spowiedzi do ojca Pio. Gdy już miała odchodzić od konfesjonału, zwróciła się z prośbą: Ojcze, jutro jest święto świętego Franciszka, więc powiedz mu, aby poszedł do czyśćca i uwolnił moich rodziców. Ojciec Pio szybko odpowiedział: to mogę uczynić sam. Ojciec Bernardo z Pietrelciny martwił się o wieczne zbawienie swojej matki, ale ojciec Pio pocieszył go tymi słowami: uspokój swoją duszę co do zbawienia twojej matki. O, gdyby tylko wszystkie chrześcijańskie matki były takie jak twoja. Płaczę, lecz doznaję pociechy, gdy myślę o tak kochanej matce, pełnej poświęcenia dla swojej rodziny i znanej z pobożności. Bądź więc spokojny, nigdy nie przestanę ofiarować Jezusowi moich marnych modlitw za tę świętą duszę. W życiu ojca Pio modlitwa była centrum jego posługi duszpasterskiej. 20 lutego 1971 roku papież Paweł VI, zwracając się do przełożonego generalnego zakonu kapucynów, powiedział: Ojciec Pio był człowiekiem modlitwy i cierpienia. Dla współbraci w San Giovanni Rotondo ojciec Pio był nie tylko człowiekiem, który modlił się bez przerwy, lecz człowiekiem, który stał się człowiekiem modlitwy. Był stale w bliskiej relacji z Bogiem, zwłaszcza w czasie mszy świętej. W konfesjonale jego modlitwy stawały się żalem i przebaczeniem. Ludzie wyjeżdżający z San Giovanni Rotondo zachowywali w swoich sercach widok ojca Pio modlącego się na chórze i błagającego serce Pana Boga o wybaczenie dla grzeszników, o uzdrowienie chorych i ulgę w cierpieniu. Odwagę dla nieśmiałych, wytrwałość dla dusz dobrych dusz, nawrócenie dla dusz grzesznych, ulgę i uwolnienie dla dusz w czyśćcu cierpiących. Stosunek ojca Pio do cierpienia można streścić jego własnymi słowami, które wypowiedział 23 października 1921 roku.
Pracowałem i chcę pracować, modliłem się i chcę się modlić. Odbywałem czuwania i chcę je odbywać. Płakałem i chcę płakać, ciągle nad tym ziemskim wygnaniu w intencji moich braci. List 614. Wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Uczciwszy triumf tych, którzy weszli do chwały Boga, 1 listopad, Kościół w dzień zaduszny wspomina dusze, które w czyśćcu ufne w potęgę modlitwy żywych, a przede wszystkim w moc ofiary mszy świętej oczekują wybawienia. W wyznaniu wiary mówimy: wierzę w święty Kościół powszechny, świętych obcowanie. Jako cząstka tej wspólnoty jesteśmy zjednoczeni z wierzącymi nie tylko na ziemi, ale i tymi, którzy przebywają już w przyszłym świecie. Oczywiście nie tylko 2 listopada Kościół modli się za dusze zmarłych. Nie, oni są wspominani w codziennym momentom mszy świętej, lecz w szczególny sposób są wspominani w Dniu Wszystkich Świętych Zmarłych. Kościół jest zawsze matką dla swoich dzieci i chce je brać jakoby w objęcia, dlatego modli się za zmarłych tak jak za żyjących, ponieważ oni również żyją w Bogu. Doprawdy matczyna miłość Kościoła jest znacznie silniejsza niż śmierć. Co więcej, Kościół wie, że nic nieczystego do niego nie wejdzie. Apokalipsa 21, 27. Ponadto za szczególne praktyki modlitwy i dobre uczynki Kościół ofiaruje cudowny dar odpustów, cząstkowych lub zupełnych, które osoba uzyskująca odpust może ofiarować za duszę w czyśćcu. Odpust jest cząstkowy albo zupełny, w zależności od tego, czy od kary doczesnej należnej za grzechu uwalnia w części czy w całości. Odpusty mogą być udzielone żywym lub zmarłym, by mogli być uwolnieni od cierpień czyśćcowych w części lub całkowicie. Jest to bardzo ważne, by ludzie, którzy cierpią z powodu bolesnej straty bliskiej osoby, poddali się woli Boga. Powinni często powtarzać: Boże, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Nasze poddanie się woli Bożej pomnaża w nadzwyczajny sposób okazywaną duszom pomoc. Wspomnienie zmarłych 2 listopada zapoczątkowano we Francji w X wieku. W klasztorze Klaun mieszkał święty zakonnik, opat benedyktynów Oldilo, który miał wielkie nabożeństwo dla świętych dusz, do tego stopnia, że wszystkie swoje modlitwy, cierpienia, umartwienia poświęcał w intencji uwolnienia ich z czyśćca. Jeden z jego braci w zakonie powracał z Ziemi Świętej Powracał z Ziemi Świętej. Statek, którym płynął, został wyrzucony przez sztorm na wybrzeże Sycylii. Tam spotkał pustelnika, który powiedział mu, że często słyszał płaczące i cierpiące głosy dusz w czyśćcu, dochodzące z jaskini, i że również słyszał głosy diabelskie wykrzykujące przeciw opatowi Odilo. Gdy opat Odilo w 998 roku dowiedział się o tym, polecił wszystkim braciom w swoim zakonie uznać 2 listopada za szczególny dzień, dzień modlitw za dusze zmarłych. Każdego roku wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, dzień zaduszny, przypada w ten dzień i jest zawsze otoczony jakimś uczuciem tęsknoty za przeszłością, za ukochanymi zmarłymi, których czas i śmierć od nas oddaliły. Możemy zapłakać, widząc samą śmierć, ale możemy otrzeć te łzy na widok nowego życia. Im bardziej czas upływa, tym bardziej nasze serca przyjmują słodycz tej prawdy. Każdego roku 2 listopada przypominamy sobie wielką prawdę o przemijaniu ziemskich spraw. Wszystko przemija, radości, jak i smutki. Przemijają także nasze dni na ziemi. To, co w ziemskim życiu powodowało nasze cierpienia, tam nie będzie istnieć. Nawet cierpienia tego smutnego dnia odejścia z tego świata nie będą nas już wzruszać. Gdybyśmy tylko cierpieli wszystko z miłości do Boga, zyskalibyśmy w zamian więcej spokoju ducha. Wszystko wszak przemija. Tylko jedno pozostaje – miłość Boga. 2 listopada kierujemy nasze myśli ku naszym zmarłym. Jeśli oni są w czyśćcu, są uratowani. Już nic im nie grozi. Na pewno musimy się za nich modlić, aby przyspieszyć ich oczyszczenie. Lecz oni są już pewni zbawienia. My zaś jesteśmy nadal wędrowcami tutaj na tej ziemi i nie wiemy, jak długo ta pielgrzymka potrwa. Niebezpieczeństwa są wielkie. Pismo Święte mówi nam, że nasze życie na ziemi jest polem walki, a my jesteśmy wojownikami i musimy wytrwać w dobrej walce. Ponieważ Pan Jezus powiedział: przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Łukasza 21, werset 26. W czasie poczęcia każdy z nas otrzymał coś w rodzaju wizy pobytowej na ziemi. Nie może być ona ani skrócona, ani przedłużona nawet o chwilkę. Nikt z nas nie zna długości pobytu wyznaczonego na tej wizie. Ta nieznajomość czasu odejścia z tego świata jest dla nas szczęściem. Pozwala nam prowadzić rozsądne i spokojne życie.
Dlaczego więc każda śmierć, a szczególnie naszych bliskich, zamiast być znakiem ufnego spotkania z Boga, ustalonego przez Niego od wieków, wydaje się nam tragedią? Nieuchronność śmierci powinna przynaglać nas do dobrego przygotowania się na Jego przyjście. Byłoby wielkim błędem powiedzieć sobie: oddam się Bogu, kiedy będę stary, i oczekiwać przemiany serca w chwili śmierci. Czyż jest możliwe, by ktoś nagle stawał się zły, jak również by mógł stać się dobry w ułamku sekundy? A pamiętajmy, że śmierć może przyjść nagle. Czy warto więc ryzykować? Mówi się, że śmierć jest przerażająca. Wydaje się jednak, że nie tak bardzo przeraża nas sama śmierć, ale raczej moment umierania. Jest to więc groza chwili, nie wieczności. W związku z tym rodzi się w nas tak wiele pytań. Jaka będzie ta chwila? Jak długo będzie trwać? Kto będzie mi asystować? Czy będę sam? Gdzie będę? W domu, w drodze, podczas pracy, w czasie modlitwy czy śpiewu? Kiedy mnie zaskoczy? Ta myśl bycia samemu, twarzą w twarz ze śmiercią, przeraża nas. Powiedziano, że umieranie jest najtrudniejszą próbą życia, lecz to nie jest prawda. Jest to jednak rzecz, którą każdy rozpoznaje, jak wykonać. Nowonarodzony i stuletni starzec, geniusz i idiota, święty i hultaj. Tak jak przechodziliśmy z niemowlęctwa do dzieciństwa, z dzieciństwa do młodości, z młodości do dojrzałości i tak dalej, aż do starości, w ten sam sposób przechodzimy z życia do śmierci. Widziana w świetle Boga śmierć staje się oczekiwaniem z Nim, spotkaniem. Nie nastaje zachód słońca, lecz nadchodzi cudowna jutrzenka, zwiastun wiecznego życia z Bogiem. Kiedy serce jest przepełnione Bogiem, śmierć wcale nie przeraża, lecz staje się słodką pieszczotą. Pieszczotą Boga, który wita swoje stworzenie. Tak to jest widziane przez świętych i jest to słuszne, ponieważ godzina śmierci będzie oznaczać, że nasze ziemskie wygnanie jest prawie skończone, a upragniony cel jest blisko. Jedyne, co nam pozostaje, to wzywanie do naszej niebiańskiej Matki. Święta Matko, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Kiedy nasze oczy zamkną się na zawsze, a w naszych dłoniach zostanie umieszczony krzyż, tak jak miecz kiedyś wkładany w dłonie wojownika, ten krzyż będzie złotym młotkiem, którym zapukamy do bram wieczności. Otworzą się one i niewymowna jasność ogarnie nasze oczy, a głos słodszy od jakiejkolwiek melodii powie: dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach małych, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego Pana. Mateusza 25, Werset 21. Dla ojca Pio, gdy był dzieckiem, Dzień Wszystkich Wiernych Zmarłych miał szczególne znaczenie. Wśród jego szkolnych opowiadań znajdujemy jedno zatytułowane Wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, które jest dowodem oddania ojca Pio dla dusz zmarłych już w jego młodzieńczych latach. Koniec części trzeciej.